Bo Volvo super daje radę.
Wow. Spróbujmy zrobić pierwszą rampę. Jest pierwsza rampa. Zobacz. Cześć!
Cześć.
Dzisiaj się pobawimy trochę Monster Truckami.
Um,
Powiedz, co będziemy dzisiaj robić, Nikodem?
e, bawić się piaskiem kinetycznym i robić budowlę. Mogę się pobawić, tatuś?
To zobaczcie, co my tutaj zrobimy zaraz. A teraz zbudujemy rampę z piasku kinetycznego, a potem nasze Monster Trucki wystartują w wielkich zawodach. To jest mój ulubiony, to jest Avenger. I tu jest Lucas, czyli taka ciężaróweczka jakby, prawda?
Jeszcze pracuję. Volvo.
Volvo super sobie daje radę.
Bo Volvo sobie nabiera. Bo Volvo super daje radę. I Volvo pakuje właśnie. Volvo jedzie jeszcze.
Volvo jeszcze pakuje?
No. Jedzie wysypać.
Ach, to dziwna przyczepa, która sama jeździ w ogóle. Ale są takie przyczepy może. I tu, i tu będzie wielka rampa.
Bo to jest
Piasek kinetyczny jest taki fajny, bo on tak się rozpłaszcza, nie? Ty, Brio! Ładuj dużo, dobra?
utknął bryja.
Brio, załaduj tu. Tutaj śmieciary trochę.
Jedna wielka łycha.
To ja tu będę tam łychał. Chyba musisz do innego pojazdu załadować, bo ten jest strasznie... Wow.
Teraz mogę z tego kontenera zrobić taką... O, dobra, będą kształty różne. To słuchaj, teraz myślę, że dobrze by było, jakby przyjechał ten Volvo, ten duży, tamten,
Gniatarka.
wiesz, tamten duży Volvo i być może spróbował zapakować y, tutaj do tego piasek, żebyśmy, żebyśmy mogli zrobić pierwszą tą.
Jedzie Volvo, jedzie Volvo. Jechał Volvo. Co ma zrobić Volvo?
Tu ma zapakować, żeby była pierwszą tą, żebyśmy mogli zrobić.
Volvo pakuje, Volvo pakuje, wysypuje. Volvo wysypuje.
To Volvo elegancko pakuje, nie? Ja mogę tak ręką trochę?
Nie.
Nie mogę? Ja potrzymam ci to. Dobra. No i ładuj tutaj. Tu, tu, tu. Jeszcze trochę. Zobaczmy, czy już jest pełne. Jestem taką wielką upala, u, u, ubijaczką, dobra? Tutaj spróbujemy zrobić teraz tą, pierwszą, pierwszą tą, dobra? Spróbujmy zrobić pierwszą rampę. Jest pierwsza rampa, zobacz.
Ale ładnie.
Całkiem niezła, nie? Zobaczmy, czy Sanuwa Digger na nią może wjechać. Ta rampa jest gotowa. Wow, fajnie nawet skoczył. I teraz słuchaj, budujmy następną. Ta niech tutaj zostanie sobie chwilę w przykryciu, dobra, żeby się nie rozlatywała.
No.
I teraz budujemy następną. Masz jeszcze jakieś inne wzorki?
Mam! Backflip!
Pokaż mi tą. To takie są dwie. To tą teraz załadujemy, dobra?
Dobra. Volvo już rusza do akcji.
Będę ładował tutaj. Tak?
Tak.
Pakuj nią.
A ja w tym czasie będę ładował do tej. Jeden.
Ładuj, ładuj, Volvo. To będziemy mieli już dwie, zobacz, dwie rampy. Tu są odłożone. Dobra? A teraz tą rampę załadujmy do końca.
Dobra, ładuj.
Mogę buldożera?
Następny. Proszę.
Bo muszę spychnąć.
Proszę. Spychinuj. Dit.
Ile będzie tych sal?
Nie wiem, dużo zrobimy. Ty lubisz się bawić piaskiem kinetycznym?
Tak.
Masz włosy dzisiaj niespięte, chłopaku.
Wiem.
Jak ty to przeżyjesz? Lubisz się bawić piachem kinetycznym?
Tak.
A opowiedz mi coś w ogóle o tym piasku kinetycznym.
E,
Jak według ciebie, do czego on się najlepiej nadaje? Do zabawy w co?
na przykład dla mnie się nadaje na bardziej na, na wjeżdżalnię.
Jedno już zrobiłem, teraz zładuję następną, wiesz, żeby wykon- zrobić tą, jak gdyby, żeby zrobić ten, taką fajną rampę wyskokową tu, jak ta.
Ej, kiedy zmontujesz ten film, który dziś zrobi, który dziś zrobiliśmy?
No pewnie, zobacz. Robimy teraz rampy. Mamy taką czerwoną rampę. Ej, ale nie wgniataj w nią, bo szkoda. Tu mamy, zobaczcie.
To jest wygładzarka.
Tu mamy jeszcze taką rampę specjalną tą do robienia backflipów.
Trzy do backflipów.
O, i tak.
Ej, cztery do pięć do back.
Wow, nie wiem, czy za... Nie wiem, czy nie za dużo ich będzie, tych ramp.
No może z tych ramp do robienia salt kiedyś ulepimy ich tyle, że, że możemy zrobić z nich wieżę. Że tak mocno tak będą najeżdżały na backflipy i będą tak skakuły, backflipy robiły największe.
A słuchaj, został nam jeszcze ten piasek kinetyczny, ten gruby. Taki, wiesz, fajny.
No wiem.
To chodź jeszcze z nim coś zrobimy. Wytłumacz mi, co chciałeś z tego piasku dokładnie zrobić.
No to no z tego piasku chciałem zrobić, żeby tutaj było tak.
Taki plac, tak?
No.
Dobra, no to możemy tak spróbować zrobić. Że to mam rozpłaszczyć?
No.
No to dalej, to rozpłaszczaj to.
Może
Rozpłaszczaj to tak na, pla- na płasko, tak?
zgniatara
No do, dobra, to rozgniatajmy.
wbijam.
Dobra, to to jest...
Mam tylko jedną taką i dwie takie. I, trzy, i pięć takich.
Czyli to są jedne skoki, to jest to.
No.
Tak, tu jest drugi skok, to jest to. Można kilka skoków przesunąć tam. Tych.
Bo tutaj jest, bo, bo tutaj są skoki. I tutaj jest trochę nie wyższy.
A gdzie masz ten samochód? Ten chcieliśmy jeszcze zrobić, żeby, żeby jechał przez ten samochód, przeskakiwał, prawda?
O, gluta wyciągnąłem. Zróbmy próbę, czy któryś z Monster Trucków potrafi przeskoczyć ten tor. Whiplash może.
A teraz mej. O!
Wow, on zrobił chyba... Chyba...
No bo mój tak skoczył, jechał, jechał, skoczył, odbił się od mojej nogi. Front wheel. Mi się trochę rozwalił ten tak.
Co on tam zrobił?
Ej, mój tak wyskoczył tu.
Mhm.
O, mój utknął. Rozwalił się tam.
To teraz przed wami Sonuwa Digger.
Ej, mój zrobił taki backflip. Mój zrobił taki.
Wow! Tak zrobił? Takiego backflipa zrobił? Widzisz, bo tutaj są takie strzałki narysowane, jak on ma najeżdżać. To jest big jump. A jak backflipa zrobić? Może z tego jednak zrobimy do backflipa? Wiesz, Nikodem, z tego piachu zrobię backflipów. Jednak backflipową ręcznie ją wy... Ręcznie ją wyz...
To ja zrobię backflip leg power. Backflip. Jump. Ej, ej, może to będzie mega wyskok?
No spróbuj. What ty? Ale poleciał.
Ale wyskoczył.
Mhm.
Mega. Ej, może to będzie nasz największy backflip całego świata. Mogę spróbować?
No dawaj, po to ją wybudowałem. Sprawdźmy, czy działa. Lukasem jedziesz, czy czym?
No, hmm.
I co?
Yeah. A ten tak ślizgnął się i...
Dobra, spróbujmy teraz mister Lucas. Mogę Lukasa pożyczyć i spróbować z nim wykonać jeden skok na tej dużej rampie?
A ja teraz mam kurier. Mogę sobie Digera wypożyczyć?
Możesz. O, dobry skok. A podaj mi Avengera.
Będzie zjazd. Mm.
Uwaga! No to teraz we mnie jedź, ale z tamtej strony musisz puścić tak, żeby do mnie... O, dobra.
Ale był.
Nieźle. To był Mohawk Warrior.
Ja teraz mam Avenger.
Wrum. No, chore zrobił tak.
Chciał zrobić backflipa, ale mu chyba nie wyszedł. Teraz jadę tędy.
Tak. Ja teraz zrobię tak. Wrum.
Fajna zabawa, nie?
Mój zrobił donut.
Zobaczymy, czy przejedzie przez dwie przeszkody.
No i teraz będzie.
Ło, twój to wyleciał teraz w kosmos.
A teraz tu.
Ło, nie możemy jeździć z dwóch stron, będzie zderzanie. Uwaga, jedzie do nich Rottweiler. Boom. Rottweilerowi całkiem wyszło.
Proszę, twój.
O, Whiplash. Teraz uwaga.
Teraz
Dobra, Rottweiler. I teraz uwaga. Przed państwem Son of a Digger. I Whiplash.
Avenger.
Oj, to jest jakaś... Ta rampa jest jakaś strzelona, bo w ogóle na niej nie wyskakują.
Eee, co ten Avengerowi jakoś wyszło?
Wow!
Aż na małym nogę leci.
<laughs>
Wheelie!
Wheelie!
A on mnie zrobił front wheelie.
To jest back wheelie.
Mogę?
No. Wheelie to co to jest, Nikodem? Co to znaczy, że... Oj, ten samochód trafił.
O, fajne. Ej, może wiem, jak tutaj będą skakał.
Mhm.
Tutaj będzie ustawiony taki samochód, będą jeździła w tej...
Żeby go strącić? No to dobra, to z tamtej strony. Lukas pięknie mu dał czadu. No.
Nie!
Wow, Lukas! Mogę teraz z Lukasem?
Tylko postaw tutaj ten samochód.
Dobra. Może tak.
Start! Jedziemy!
Trzy, cztery. O, ale kraksa aż tutaj do mnie samolot przyleciał. Dobra, Avenger teraz.
A będzie Luka.
Ale jedziemy z dwóch stron jednocześnie na zderzanie? Nie, to lepiej nie, po kolei, nie?
Nie.
O, uwaga, teraz ja. Całkiem fajnie.
Teraz mój.
O, Lukas też jest niezły. O, o, jakiś taki przewrót do przodu zrobił. O, i wywalił mi się.
Eee, Willy! Wow. Tam jest jakaś kraksa ich. Zobacz, to jest jakaś... Wow, walnąłeś mnie Lukasem. Brawo.
W ogóle, w ogóle on nie najechał na to, tylko ja go rzuciłem. Patrz to. On pojechał na...
Łap go! Puf, kolano. No zwycięzcą dzisiaj jest Avenger ewidentnie.
Start! Start! Prawie znowu.
Przeleciał kurczę koło mnie jak ten, jak rakieta. No dawaj.
Robimy na mochą
No. O, o.
W kamerze.
<laughs> Trafiłeś mi w telefon. Mm. Mm. Zapomnieliśmy zrobić na, za- na początku zawodów, że one jeżdżą tak w kółko. Jest ten objazd taki. Uwaga, Lukas, ale zabierz te teraz, żeby one się już nie zderzały, dobra? I ustawię je tutaj w rzędzie. Ty te ustaw swoje ze swojej strony.
Teraz... Ej, to są moje. Te dwa.
No dobra, ja chciałem co ciebie je puścić.
Są dwa. No jedź jakimś. Jakim jedziesz?
No, myślę, że pierwszy pojedzie Dalmatian, czyli Rottweiler.
No dwa. A ja myślę, że pierwszy
Ale musisz je przestawić, żebym w ciebie nie walnął.
będą stały. A mój pierwszy to jest Avenger.
No to odejdź, przesuń się, Nikodem. O właśnie, zostań tam trochę dalej. Je, poczekaj, kto pierwszy jedzie?
Ty.
No to musisz zjechać Avengerem. I łap w razie czego mojego. Ło, kraksa. No teraz twój. U, ładnie. To teraz... No to ja ci go zaraz dam, nie? Sonuwa Digger teraz. Łaj, całkiem ciekawy skok miał.
Mogę tego Avengera?
O, ty lepiej nimi puszczasz. Proszę, Avenger. Teraz uwaga, Whiplash.
Teraz ja kieruję, teraz Lukas.
To jedziesz Lukasem, tak? Tylko zjedź z Avengerem, bo trafisz mu w, w ten.
Uuu, dobry skok. Szkoda tylko, że się rozwalił.
Chyba się przewrócił.
Uwaga. Whiplash. Wow, całkiem nieźle. Avengera? Nie mam Avengera. Lucas jedzie, jedzie Lucas do ciebie.
Pomyliłam. A do ciebie wraca Whiplash.
One... Dziękuję.
Ja ci chciałem
Ła!
O, na kamerę ci najechał.
Ła!
Masz na Digera tam.
Ła! Uwaga.
Kasy.
Ła! Uwaga.
Ciekawe, kiedy któryś zrobi Willy.
No, żaden z nich nie chce stanąć w ogóle. Coś z tą rampą jest nie tak.
Nas też to, to podasz mi Avengera?
Dobra, uwaga, podaję Avengera. Wow.
Hmm.
Wow. Wow. Wow, dobry strzał. Wow. Uwaga, Avenger, tylko zrób mi przejazd, żebym mógł tam trafić w razie czego.
Skacz.
Mm.
O.
Wow, przeleciał koło mnie. Wow. Co to było? Co to było? Uuu, niezła rampa.
Ten ma, a ten ma, a ten ma takie, że on tak walcuje, tak.
Uwaga, whiplash. Za słabo wjechałem.
Ej. O, my zrobimy salto akurat. Ej, zabrać mi. Można zabierać. Ej.
No zobacz, jak wysoko teraz pojechał.
No.
Ło, widziałeś? Już wiem, jak to trzeba robić. Trzeba tak jakby...
Willy!
Było wheelie? Ten też próbował wheelie.
A ten mali, a ten Willy zrobił.
Mhm. Nikodem, a teraz zrobimy wielką ram, rampuldę.
Uwaga! Wszystkie do mnie. Dalmatia. Uuu.
Mogę mama
Dobra, no to przejazd rób. No Mohawk Warrior przejechał. Następnie. No, Whiplash. O. Teraz mogę Sonuwa powtórzyć z tej strony?
Back, backflip zrobię.
Wow. No, nieźle.
Western Edgar.
On jest, powiem ci, że to jest dobra rampa z tamtej strony, tamta.
Ale ja chcę tutaj.
Mhm.
Proszę.
Mm. Mogę z tamtej strony pojechać raz?
Ja z tej.
Lukas jeszcze nie jechał. Dalmatian czy Rottweiler. Jest! Widziałeś? Backflipa zrobił w powietrzu. Uwaga! Widziałeś to?
One się wyminęły.
No. To jest dobrze zrobiona rampa.
Odmiana, odmiana, odmiana Williaka.
Łe! Widziałeś? Widziałeś, co on zrobił?
Tak.
Front wheelie to jest chyba zwycięzca dzisiaj chyba.
Front wheelie. Zwycięzca i Avenger. Zwycię... Zwycięzca Lucas, Schrödinger i Avenger.
Mhm.
Ostatnia seria.
Masz Lukasa? Uwaga!
Ej, potrzeba... Avenger był mój.
No dobrze, pojadę do ciebie i pojedziesz. Rottweiler, Sonwaliger i Avenger.
Widziałeś, że Rottweiler tak pojechał, że zahamował?
Tak. <laughs> Teraz uwaga, tata jedzie całą serię. Wszystkimi. Przesuwaj się, chodź tutaj do mnie.
Cała seria będzie jechała.
Wow, całkiem nieźle.
Seria.
Wow.
Seria wykończona.
Czekaj, jeszcze jadę. Hej!
O, to seria. To seria! Nie to... Mm, Romoder.
Uwaga.
Ja to robię płaskie.
Teraz Lukas spróbuje zrobić salto.
Metalny.
Oj, niestety.
No to jest będzie. Wow.
Avenger powtórka. Co to było? <laughs> Powtórzył to. On Nikodem to zrobił jeszcze raz. No nie? Co on zrobił?
W tym samym miejscu.
W tym samym miejscu. Niezły numer zrobił, nie?
To! W tym samym miejscu.
No, Lukas, Lukas, niezły numer. To po co mu tylko, słuchaj, w takim razie ten ogon do, do back wheelie, jak on robi cały czas front wheelie. <laughs> Całkiem mu chyba poszło, co? A co on ma z przodu to?
Naprawdę. Tak. Naprawdę
On teraz się wywraca przez to.
Oj.
To jest Lukas teraz chyba cały czas jeździ.
Ale to tak by mógł jechać.
Przyjechać w Volvo trochę tutaj poprawić to.
A ja muszę, a ja potrzebuję, a ja potrzebuję, ja potrzebuję tej wywrotki, która tam stoi, tej małej. Potrzebuję Volvo, bo tutaj trochę pękła. Muszę wygładzić tutaj.
No, właśnie. Uwaga, teraz ostatni skok yy, Lukasa. Z, z backwheeliem, który ma zamontowany z przodu. Mogę bez tego?
Tak.
To odpada. Mm. Uwaga, teraz ja, dobra?
Muszę poprawić.
Pięknie poprawiłeś, tylko tu dziurę zrobiłeś przy okazji. Uwaga!
A mogę jeszcze tutaj te, te wykopać?
Pamiętaj, oni też mieli takie tutaj takie zahaczki, że jak już wjechał, to jak tak, to mu się te, ten, nie? Uwaga! No, jedź, teraz ty.
Ale nie pilnuję. Muszę jeszcze do góry wypiłać. Tak, tak, tak. Mogę tego.
To powiedzmy teraz papa. Ej, do no zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Już jesteśmy trochę zmęczeni, musimy odpocząć.
Jesteśmy trochę głodni.
Głodni, idziemy zjeść coś.
No.